Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Satunei, a przed wami kolejny odcinek z serii The Sims 3. Tak więc ostatnim razem byliśmy na studiach. Aha, wóz cygański odchodzi. Nie wiedziałem, co to za ikonka. Aha, tak, to nie jest ważne. Skąd ona, gdzie ona w ogóle się zatrzymała i dlaczego? Tego nie wiem. W każdym razie kazałem Leonardowi, żeby kupił nam tą posiadłość w końcu. Mogę budować na tej... Patrzcie, co tutaj można robić. Nawet nie wiedziałem. No proszę. A tutaj też mogę takie rzeczy robić? Nie, tu mogę tylko zbierać pieniądze. Nie szkodzi. Może być i tak. No więc ostatnim razem byliśmy na studiach. Co w związku z tym, że byliśmy na studiach? No więc... Ja sobie odpuściłem tą końcówkę, ona jest zawsze taka sama, zresztą nie zdążyłem pójść na żadną imprezę, bo się zdążył skończyć odcinek. Skończyły się studia. Gdzieś tutaj wam się postaram zamieścić oceny, te takie cudne, które się ukazały, ale nie rozumiem, czemu tak zacina. W każdym razie wszystko jest w porządku, same piąteczki, ale to było oczywiste. Średnia też piąteczki.
Sasim.
Ja tak postanowiłem, że troszeczkę mógłbym im odnowić te ich kontakty,
Mixafoy.
ale coś straszliwie przycina. Koszmarnie.
Anibi. To Wolfnava.
Więc ja sobie pozwolę to jeszcze sprawdzić. O, zaraz, coś się poprawiło teraz. To możemy na razie zostawić poprawianie. Na razie jest w porządku. Ale tak, Leonardo jest w koszmarnym humorze. I jak wracał ze studiów, też doszła mi jakaś wiadomość, że zawartość skrzynki pocztowej została opróżniona i jemu oddana. No i znalazłem próbkę ryby, minerału, rośliny i insekta. O co chodzi, to nie wiem, ale jak ma, to niech ma. Ktoś mu broni. Dobra, i tak, musimy zjeść sobie plazmy trochę. A Lukrecja jest bardzo zmęczona, więc też mogłaby pójść spać. Jak Juliusz jak zwykle jeszcze nie zamierza się wynieść z naszej cudownej haciendy, tylko zamierza nas tak nawiedzać. Co ja mu mam poradzić, żeby on stąd poszedł? To nadal nie mam pojęcia. Letarg. Wampiry są zbyt zmęczone, ich moce zanikają, a nastrój się pogarsza. A tam. Ważne, że będziesz żyć jeszcze. Czyli widzę, że mój cudny park nie zadziałał, tak? Co ty robisz?
Halo? Mój drogi? No. Tak się zastanawiałem, co się dzieje. No więc wszyscy śpią i jest w ogóle luksus. A ja muszę coś sprawdzić, co jest z tymi moimi nieruchomościami nie tak. Ty dalej masz wolny. Ja w sumie nie mam pojęcia, jak ty będziesz zarabiać na ten dom. Niby zarabiasz porządek. Wow, ale pracujesz ile? 4 godzinki dziennie? No, to co to jest, pancia? 4 razy 5, zarabiasz 2000 dziennie. Mogłaby pracować troszkę dłużej, w końcu co to za problem dla niej? Pójść do miasta. Nie, na razie sobie opuszczę. Dostała takie cudne... Co to było? A więc tak, ja muszę pozbierać pieniążki. Zmień nazwę. Zbierz simoleony. Z tego jeszcze nie mogę. Niech będzie. Budynki publiczne. Aha, może o to chodzi, że ja muszę być właścicielem jakiegoś tego budynku publicznego. A to już byłby problem troszkę. Ale pieniądze teraz dochodzą coraz szybciej, więc jest w porządku. Ty, moja droga, jesteś troszkę głodna, więc jedz sobie coś. Ty chcesz, Leonardo bierze ślub. A to nie, nie, moja droga, to jeszcze trochę po... Juliusz! Błagam cię, no człowieku! Ludzie chcą się tutaj najeść trochę.
Łażą.
O, widzę, że rachunki przyszły. O, super. Przestał nawiedzać lodówkę i coś sobie w niej zabrał. Super. Taki mąż to skarb. Po prostu skarb, żeby nawet po śmierci nie chciał odejść. Co to za gofry dziwne? A nie, to sok. A nic się nie nauczył schludności. A obejrzyjmy sobie, jakież to tam cechy można by mu dodać. Jeśli tylko kiedyś się wczytają. Szybko sprząta. No dajcie spokój, takie rzeczy to nie dla mnie. Nie, ty nigdzie nie pracujesz. O. Szybciej zdobywają doświadczenie i prędzej... A co? Bierzemy? Bierzemy. Co to dla nas? Bierzemy. Te projektant wnętrz, człowieku. Co ty za karierę chcesz sobie wybrać? Chcesz sobie zmarnować życie? Ty, mój drogi, musisz poszukać pracy. Znajdź pracę. Troszeczkę mi to utrudni twój rozwój, bo zabraknie mi troszkę czasu. Ale jak wyglądają twoje umiejętności? Logika wysoko, alchemia też wysoko, nauka. Co mi może dać? Skąd ja mogę? To chyba już sprawdzałem. Aha, mogę analizować i stację. Stację badań naukowych. Skąd ja wezmę stację badań naukowych?
Zobaczymy, czy jest w ogóle oferta pracy Boże, dla wampirów. No w sumie dla wampirów też może nie zatrudniają takich. Ale czy jest oferta pracy dla naukowców? To chyba dość istotne. Lukrecja nie ma żadnych potrzeb. No ewentualnie te fundusze, ale dajcie spokój. A może Juliusz może zapłacić? Aha, on śpi. Nic mu teraz... No kobitko! Odetkaj ten kibel. Sama zepsułaś, sama odetkasz. Tak. Nauka. Pierwsza praca. No to bierzemy jednak. Dobra. Lukrecja tutaj. Niektórzy... Skąd tyś się o tym dowiedział? A co ty tutaj jeszcze masz? Nic więcej. Opiek, no, ogrodnictwo. Kurde, no nie! Ogrodnictwa mam się uczyć. Nie chciałem być ogrodnikiem. Jak się uczyć ogrodnictwa, nie będąc ogrodnikiem? Autobiologia, gotowanie, legenda jakaś, majsterkowanie. Czy ja mam trzy takie same książki? Mam. A, i gotowanie też mam trzy takie same książki. Okej, tu nie ma żadnej takiej książki, a ty masz coś... Ogrodnictwo. Proszę, jest i ogrodnictwo. Ale niech już spada tą alchemię. A co tam? Przyda się na przyszłość. Butelkowe ugryzienie wampira. O! To ta książka, dzięki której Leonardo jest aktualnie wampirem. Wywalmy to marzenie, bo jest beznadziejne. Ty, moja kobitko, przestań tutaj harcować. I weź sobie kąpiel lepiej. O, widzę, że tam owady się rozszalały. Ale szczerze mówiąc, nie wiem, jak się tak szybko i efektownie uczyć. Efektywnie, nie efektownie. <laughs> Efektywnie uczyć ogrodnictwa poza czytaniem tych książek. O, co to jest? Aha, poczekaj, czytaj, aż poprawi się umiejętność. To nie. To mi chodzi o to, co robisz w tej chwili właśnie. A ty, kobitka, bierzesz się za malowanie, tak? Charyzma maksimum. Wszystko pięknie. Kontakt też masz całkiem nie... Ale w sumie możesz sobie... O, zaproś kogoś może. Co ty na to moje... Coś zacinają mi się dzisiaj ci simowie. Tak ledwo... No właśnie, tak jak w tej chwili to robią. Przepraszam, muszę wyjść za kilka minut. Zadzwoń za godzinkę. Nie będę dzwonić za godzinkę. Zadzwonimy sobie do... Na przykład... Czy to jest ta druga? Nie, Erika Wolf. Niech ona będzie. Może przyjść i Erika Wolf. Czemu się już nie czeka? O, spełnienie. No kurde, wszyscy muszą gdzieś wyjść? Ogrodnictwo. Dalej tragedia. Nic się nie nauczyłeś tego ogrodnictwa.
Angeline McCann. A dobra. Może być i kobitka, co to dla mnie.
Buzichi, Zab, Juggalo.
Ja chcę tylko jakieś kontakty sobie wyrobić w końcu, bo coś to nie wychodzi. Specjalnie. Gdzież ta książka się podziała? Ta czytaj to do skutku. Dobra, ona na razie jedzie. Poczekajmy, aż dojedzie i wtedy... O! Teraz się możemy przenieść. Ale się zrobiła ulewa. A było tak ładnie przez cały dzień. Co to za miejsce? Serio pytam, co to za miejsce? A to jest ta... Nie, to ta kobitka. Co to za miejsce? Nie no, no serio, nie znam go. Tutaj? Aha, o to... Jezu, tak się zastanawiam, co to za jakiś nowoczesny park tutaj
Nor.
Chova.
stworzyli.
Ja, Urchineb.
Cóż to za kobitka?
Gesko Naz. Ah, Grami.
To nie jest randka, moja droga.
Abu.
Top Mina.
To jest tylko zwykła
Kevin Sir Gloofy, Label. <laughs> Huh?
przyjacielskie spotkanie. Żadna randka, moja droga.
Larn, Flitzelka.
Ah.
Marzak.
Czemu chcesz rozmawiać o swoim dziecku?
Welky Benzi Chibna. Luby.
Może poprosimy ją też o dotację
Newbly Tiga.
Yusuni Hoob?
kampanii za chwilę?
Drabarba
A co?
Brett.
Gronxy.
Wspominaj o studenckim życiu.
Rita.
A czemu nie? A to co za kobitka?
Mashay.
Czy to nie jest przypadkiem? Myślałem, że to Erika Wolf, którą staram się zaprosić.
Hey!
Like
Fernando Stanfield.
Uban Sterlo Bob.
Co tam jeszcze? Spytaj o znak.
Zibeb. Desgolobi.
Pogawędeczka.
Targlov.
Ebi.
A poproś o
Juxi.
Dibib.
szkicowanie, o.
Ingrid Bob.
Nie, nie, nie dwa razy to samo, tylko poproś o to i poproś o dotację.
Globs Yinzies. Vexa Du. Rabazi.
Uh-huh.
A co? Jak już się spotkaliśmy, to można.
Jahani Ma. T. Sam.
O, i to jeszcze w marzeniach.
Wam. Jupla.
A nie, to Fernando to ten dziadyga, to nie.
Sabun. Glark.
Ba.
Uh-huh.
Kurde, jej się zrandkowanie zrobiło.
Darby.
Jest wirtuozem.
Sukindabi.
Przy dobrej pracy zawsze trzeba się
Quizla.
Lobsy Madoda.
odrobinkę pobrudzić.
Nemo.
Czy tobie się jeszcze zwiększa umiejętność? Pewnie z tej książki to już tak nie za bardzo. A nie, rośnie. Rośnie czy nie rośnie, bo tak jakby się zacięło. Jak to już ta nasze cudne. Rośnie, luksusowo rośnie. Ale i tak skoczymy do... Posiadać lokale w liczbie 3. Ależ oni tutaj chcą szaleć. Nie, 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 nie. Rozumiem, że przestało rosnąć. A nie, rośnie dalej. No to spokój. Myślałem, że książka na pierwszy poziom nie da mi za wiele, a tu proszę. Luksus. No to może być tak, jak jest.
Oh.
Yeah.
Zapłacisz mi coś?
Artab. <laughs>
Lurk.
Jasne, moja droga. Dam ci... O, proszę. 3148. No tak, troszkę mi to nie pomogło za wiele, ale możemy się pożegnać.
Glove. Nagana.
Albo jeszcze ci opowiem dowcip, bo potrzebuję tego
Rubna. Villaginda.
Snog Greeby.
do swoich umiejętności.
Pindala Nerve.
Prawda, że tego potrzebuję? Aha, opowiedzieli dowcipy w liczbie 100. Ja powiedziałem 34. No niestety.
Tubibzana.
Jeszcze trochę to potrwa.
Abba. Uncle Dev.
Co tam za dowcip?
Haha, dude.
Ah.
O, udał się. Czyli co, mamy 35. Bardzo ładnie. A ty byś może skoczyła do jakiejś restauracyjki. O, a co ty tam modzisz? Czuję się trochę jak w Sims średniowiecze, bo ona chyba chce czarować. Gdzie to ty wędrujesz, moja panci? O, tutaj jest. A jak rzuca jakieś czary. A ona może rozmawiać też z roślinami. Porozmawiaj sobie z nią.
Tush. Gula. Flirty God. Pergla. Gerstla.
Czy ty możesz zmieniać sobie kolor skrzydeł? O ile dobrze pamiętam, to chyba tak.
Shestakov. Meb. Vaga.
O, proszę.
Mle. Ivitarb.
Nie mlataj.
Guzla.
Skrzydła w... Matko, ale się błysnęło.
Clevenchok. <laughs>
Zmień styl skrzydeł.
Padish.
Zmień kolor skrzydeł. Uuu, ale teraz mamy tych kolorów.
Dershgani do. Wavi. Ble.
Zmieńmy sobie na...
Garsla.
Na przykład...
Nuzida.
Niebieskie.
Trishas. <laughs> Get classy.
To takie ciemno-niebieskie widzę. Myślałem, że troszkę jaśniejsze będą, ale niech będą.
Dweb.
I zmieńmy sobie jeszcze na...
Oh.
Zmienna wróżka. Znaczy się pracowita. Nie, troszkę ich nie widać.
Babadem. Babadem.
Czekaj, pancia, czekaj, czekaj. Ja tu kombinuję z twoimi skrzydłami. O, turkusowe może.
Blah.
Czekaj, czekaj, czekaj.
That.
O, niech takie będą na chwilę. Ja chciałem, abyś ty, moja droga, poszła do jakiejś restauracyjki. Jeśli jakaś gdzieś jest restauracja. Jedz tutaj. Sama. Może jeść za darmo? To jakiś żart? Czy ona ma jakąś specjalną umiejętność do tego? Nie. Nic nie ma takiego. To nie rozumiem, skąd jej się to wzięło nagle. Ale bardzo mnie to cieszy. Dobrze wiedzieć na przyszłość. Matko, ale tego ogrodnictwa musi mieć dużo. Kurde. Troszkę zaniedbałem to ogrodnictwo, ale nie spodziewałem się, że ono jest aż takie ważne. Niech wbije jeszcze jeden poziom i dam mu spokój na chwilę obecną. Jak tam luksusowo się najadła. Fenomenalnie, jest po prostu fenomenalnie. Sobie sprawdzę, która jest godzina. Żeby nie przesadzić z długością. Szczególnie, że trzeba jeszcze obejrzeć serial, a potem jeszcze to i owo. Kurde, on się nie poszedł spać w ogóle. Oż ty w 4 litery.
Użyj tego i wypij sobie... Nie, nie o to chodziło. I spróbuj sobie... Czekoladowo-cynamonowe cappuccino z czymś tam. Kobitko, to jest toaleta. Tutaj się nie maluje. Nie waż się mi tego nawiedzać teraz. Troszkę się nie wyspała. To może ona też sobie niech coś wypije. Ona co ma? Podwójna gorąca czekolada sojowo-bananowa. Może być i podwójna czekolada. Najwyżej troszkę się roztyjesz. Okay, i jedziemy do pracy naszą limuzyną, która... Niesamowita jest ta limuzyna. A on czym jeździ? A on jeździ... Kurde no! Na polu jest tak ciemno, jak huknie taki piorun, bo po prostu wszystko jest całkiem biało dookoła. Kurde, ja chciałem jeszcze wypić sobie. Jedź do pracy! Nie możesz opuścić pierwszego dnia. Jedziesz do pracy, no mój drogi. Albo może by się tak teleportować do pracy. Mogę? Nie. A może tak, po kolei. Gablota na okazy to dobre miejsce, aby się odprężyć. Poznaj kolegów naukowców. Świruj z innymi naukowcami. Wykonuj niezależny eksperyment. Co mi to daje? Być może nie opłaci to od razu, ale udany eksperyment niezależnie może skierować twoją karierę na właściwe tory. Może najpierw poznajmy swoich znajomych z pracy. To się chyba przyda. O, a co to? Lubi pracę. Praca nie jest dla każdego codzienną chorówką. Niech żyją nadgodziny. Czy on jest pracocholik? No, no, no proszę. Ja zapomniałem o tym kompletnie. Czy ty jesteś bohaterem biura? Nie. No to ci kupimy bohatera. A co? Nie, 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 moja droga. Aha, w sumie ty nie masz żadnych tutaj opcji magicznych. W końcu jest sama sobie szefem. Jest najważniejszą osobą w mieście, dajcie spokój. A pracuj ciężko chwilę. I tak nie dostaniesz dzisiaj awansu, to sobie odpuść. Możesz sobie odpuścić, nawet wyluzować. A co? Czemu na miotle ona chce wracać? Lukrecja zarobiła grube miliony dzisiaj. Może tutaj sobie damy tak. Nastrój jest koszmarny. Naszego Leonardo. Ale zarabia w sumie całkiem nieźle zarabia. To jest ile? 52 na godzinę. Jak na pierwszy... To jest faktycznie pierwszy poziom. Teraz myślałem, że zaczął już gdzieś tak od środka. No ale jeśli tyle zarabia na pierwszym poziomie, no, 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 no. To ja jestem pod wrażeniem.
Dobra, ty sobie... A nie, ty nie masz jeść, ty musisz pić soki plazmowe. Zapominam cały czas o tym. Tak odruchowo jakoś leci mi ta myszka na to zjedz obiad. Dobra, i czym by się tu jeszcze zająć? Lukrecja to już tak właściwie nie ma co robić. Tak chodzi do tej pracy co drugi dzień. Co mnie przeraża, bo bylibyśmy milionerami, a my jesteśmy biedakami przez to. Jak żył Juliusz, to on zarabiał miliony. Chodził do... Czy to jest sprzątaczka w środku nocy? Czy ty, kobitko, tutaj przychodzisz do mnie o 20? No przestać mi tymi piorunami napierdzielać. Lubię burzę, ale denerwuje mnie to, że tak mi co chwilę łop, bo mnie to strasznie rozprasza. Nie tylko to, jak już zapewne wiecie. Ale to już tak wyjątkowo jest irytujące. Tak huknie, ja się nie zdążę odwrócić, a tego już nie ma. Takie, ach, pioruny. Żeby nie było, ja osobiście bardzo lubię burzę, deszcz i inne takie. Tylko nie jak robię takie, że jak się uczę, czytam, słucham muzyki, to proszę bardzo, to nadaje temu taki romantyczny wydźwięk. A jak nagrywam Simsy, to burza nie nadaje temu romantycznego wydźwięku. Z żadnej strony jakby na to nie patrzeć. Chyba że burza jest w Simsach. Ale to też nic nie zmienia. Dobra, kobitka ma fenomenalny humor, a ja nie mam co robić. Aha, ona się zajmie malowaniem. Niech się zajmie malowaniem. Co mnie to tam? Sztuka uliczna, malowanie. Co w ogóle daje mi malowanie? Do jakiejś to kariery? Chyba nic w sumie. No to właściwie to czym żeż to ona mogłaby Halo, halo? Halo, halo? Nie wiem, czy to mnie kieruje w jakimś specjalnym miejscu, czy tylko się po prostu... Kurde, no. Nie wiem, co się stało. Nie wiem, czy ktoś umarł i po prostu mnie to tak automatycznie tam ciągnie, czy o co chodzi, ale ja nie miałem z tym nic wspólnego. Nie, nie będę patrzeć w okno, czy błysnęło się. Nie dam się rozproszyć, moi drodzy, nie tym razem burza. Aha. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście, ale nawet przez zamknięte okno to właśnie tak huknęło. Myślę, że tak powoli się będziemy żegnać.
Bo ja niby zawsze, zawsze u mnie w domu było tak: Matko Boska, burza idzie, wyłącz ten komputer, telefon, telewizor i w ogóle światło też wyłącz, bo to ściąga te pioruny i w ogóle. Jakoś nigdy się do tego nie stosowałem. Jakoś do tej pory nic się nie spaliło, wszystko ma się fenomenalnie i wszystko działa tak jak należy. Jak już coś się spaliło, to samo z siebie i najczęściej jest to odkurzacz u mnie w domu, który wywala korki co chwilę. Myślę, że warto zainwestować w nowy, ale jak tak działa, to po co? Po co się tak wykosztowywać? Odkurzacz to nie jest tania inwestycja. No więc mamy cały czas ten, który wywala nam korki co 5 minut. Dobra, ty masz słabą zabawę, no to co ci by tu dać? Pograj sobie w... Albo nie. Ty sobie poczytasz książkę, mój drogi. Poczytasz sobie książkę. God damn it! Muszę iść po nowe książki. Nowe książki ogrodnictwa, proszę. Koniecznie mi są potrzebne, bo ja nie zamierzam siedzieć w ogrodzie i robić pierdół tam. Także sobie kupimy jeszcze książeczkę i się zaczniemy żegnać. Co my tu mamy? Umiejętności. Gotowanie, logika, majsterkowanie, alchemia, ogrodnictwo poziom pierwszy, to mnie nie obchodzi. Ogrodnictwo tom drugi. Wymagany poziom trzeci. O proszę, bierze. Matko, ile to kosztuje? Na sero fajko. Jakież to drogie rzeczy są. Idziemy dalej. 3, 14, 15, 92. To umiem. Tego się nauczyłem kiedyś, jak byliśmy na jakiejś wycieczce. W sumie nawet nie pamiętam, gdzie to było. Ale tam było takie coś, że na ścianie było tak machnięte sobie. Właśnie, cała liczba pi chyba, nie wiem ile tam było znaków, ale to było spore pomieszczenie i tak wokół wszystkich ścian to sobie leciało, więc... No i zapamiętałem niestety tylko 4 pierwsze te takie, czyli 15, 16, 9, a 14, 15, 92. To zapamiętałem. No, a teraz wracając do zakończenia. Minęło akurat nie minęło pół godziny od kiedy zacząłem, choć najpewniej tak naprawdę minęło 20, bo zanim to się tu włączy, tu się wczyta, tu tam, to siam, to wam to. To minęło troszkę mniej czasu. Tu sprzątaj, ja jeszcze sobie obejrzę nieruchomości. No, a ja się z wami żegnam, tak więc lajkujcie, komentujcie i cześć! Do usłyszenia w kolejnym odcinku.